Geologia Kallisto przywodzi na myśl niepozorną dziewczynę podpierającą ścianę w sali tanecznej. Z daleka wydaje się nieciekawa, ale z bliska ujawnia wiele niespodziewanego wdzięku. Cześć i czołem, dobrzy ludzie, z tej strony Łukasz Lamża i kolejny odcinek z serii Solaris, poświęcony Kallisto. A to, co przed chwilą słyszeliście, wierzcie lub nie, nie pochodzi ode mnie, z mojej szalonej wyobraźni, tylko z wyobraźni jednego z geologów planetarnych opisujących Kallisto. <laughs> Czym sobie zasłużyła Kallisto na tak niezwykłe traktowanie? No już wyjaśniam. Ma to związek z tym, że rzeczywiście no, na pierwszy rzut oka niełatwo docenić jej wdzięk. Jesteśmy w układzie Jowisza, gdzie krążą między innymi cztery satelity galileuszowskie. Cztery księżyce galileuszowskie. Patrząc od wewnątrz, Io, Europa, Ganimedes, no i właśnie Kallisto. No, rzecz w tym, że te trzy wewnętrzne satelity są nadzwyczaj spektakularne. Io jest satelitą wulkanicznym, tam się no, dzieje mnóstwo rzeczy, jest niezwykle aktywnym, siarczystym satelitą wulkanicznym. Europa i Ganimedes posiekane są ciekawymi, y, młodziutkimi strukturami lodowymi, wyglądają pięknie zresztą, y, popękane w bardzo spektakularny sposób. Tymczasem Kallisto, przynajmniej tak się wydawało um, przez wiele lat, nie ma do zaoferowania w zasadzie nic ponad to, że jest, no cóż, ciałem lodowym, kulką lodową posiekaną kraterami. I tak się wydawało przez długi czas. Dzisiaj wiemy już o Kallisto nieco więcej i możemy przyjrzeć się jej z bliska i odkryć jej nie tak oczywisty wdzięk i temu będzie poświęcony dzisiejszy odcinek. Przenosimy się więc szybciutko do Blendera, gdzie czeka na nas globik kalistowy, delikatnie, nieznacznie podkolorowany, no, kontrastu nieco więcej. Cóż na nim widzimy? Przede wszystkim tak, patrzymy w tym momencie od strony Jowisza. Kallisto, jak wiele innych satelitów, jest w tak zwanym obrocie synchronicznym, tak jak nasz Księżyc względem Ziemi, co oznacza, że hipotetyczny mieszkaniec planety patrzyłby cały czas na tę samą twarz. Na mapach łatwo poznać, bo zwykle <laughs> jest to punkt zszycia pomiędzy różnymi zdjęciami. Tak czy inaczej, patrząc od strony Jowisza, widzielibyśmy coś takiego mniej więcej. Powierzchnia rzeczywiście posiekana kraterami, natomiast po naszej lewej piękna struktura, będziemy o niej mówić dużo, dużo więcej. Valhalla, słuchajcie, basen uderzeniowy, wielopierścieniowy basen uderzeniowy Valhalla. Natomiast podróżnik docierający z przeciwnej strony, czyli, no nie wiem, zbliżający się od strony Układu Słonecznego do Jowisza, ujrzałby coś mniej więcej takiego, a tutaj kolejny basen uderzeniowy, tym razem noszący nazwę Asgard. I rzeczywiście no, te baseny uderzeniowe to jedna z największych ciekawostek Kallisto, ale nie jedyna. W kwestii zupełnych podstaw, no kula całkiem spora, słuchajcie, cztery tysiące, sięgam do, do, do notatek, cztery tysiące osiemset kilometrów średnicy, no czyli więcej, więcej niż nasz Księżyc, który ma trzy i pół tysiąca kilometrów średnicy, budowa lodowo-skalista, wnętrze najprawdopodobniej takie, że pod względnie cienką skorupą lodową prawdopodobnie mieści się ocean wodny, a pod nim taka mieszanina, nie wiadomo czy rozdzielona, czy, czy dobrze wymieszana, lodowo-skalisto-metaliczna. Cóż jeszcze? Na powierzchni wodny lód, czyli to, co widzimy tutaj, to, co byśmy widzieli na zdjęciach, które będziemy za chwilę oglądać, to jest wodny lód. Silnie zmrożony, no minus sto pięćdziesiąt, minus dwieście stopni Celsjusza nawet. Czemuż więc przyglądać się takiemu zimnemu, powalonemu przez kratery globowi? No, choćby dla tych kraterów. Jest to świetna okazja, bo Kallisto rzeczywiście nie ma do zaoferowania zbyt wiele aktywności własnej. W terminologii geologicznej powiedzielibyśmy, że nie ma tu zbyt wielu struktur endogennych, czyli wewnątrzgennych, takich choćby jak wulkanizm, który widzimy w innych miejscach. Nic inspirowanego aktywnością wewnętrzną. Kallisto przyjmuje z dobrodziejstwem inwentarza to, co w niego trafia, ale to nie znaczy, że to nie będzie ciekawe. Cóż może fajnego nam wykręcić ciało uderzające w inne ciało? Ot na przykład coś takiego. Na naszym globie nie będzie tego widać, bo są to struktury względnie niewielkie, ale taka oto liniowa struktura. No ciekawe, co byście powiedzieli, gdybyście coś takiego zobaczyli. Jakieś tunele, jakieś autostrady Kalisteńczyków? No nie, to jest tak zwana katena, czyli łańcuch kraterów. Z bliska wygląda zupełnie jak kilka nałożonych na siebie kraterów, natomiast czemu liniowo? Ha! Tego typu struktury powstają wtedy, kiedy do naszego ciała dużego, uderzanego zbliża się ciało uderzające niezbyt spoiste. I wskutek oddziaływania grawitacyjnego tego ciała większego rozpada się. To się nazywa tidal disruption, czyli zaburzenie pływowe. Pomyślmy o tym w ten sposób. Przednia część tego ciała jest przyciągana nieco silniej niż tylna i jeżeli to ciało nie jest dostatecznie spoiste, to się rozsuwa i poszczególne fragmenty uderzają osobno. Coś takiego zdarzyło się y, jakiś czas temu na Jowiszu. Kometa Shoemaker-Levy rozpadła się na wiele fragmentów, które po, poszczególne jakby kolejno uderzały o Jowisza i w nim tonęły. Nic to, katena. Ot taka ciekawostka, jedna z rzeczy, które mogą wydarzyć się przy okazji kraterowania. No ale nie ukrywajmy, tą najciekawszą rzeczą tutaj będą nasze baseny uderzeniowe. Tak wyglądają na zdjęciach. Basen Valhalla, większy z nich, basen Asgard, świetnie sfotografowany, kilka następnych, basen Utgard, basen Adlinda na półkuli południowej. Ot taka ciekawostka, trzy poprzednie nazwy z mitologii nordyckiej. Valhalla, Asgard, Utgard, trzy krainy nordyckie. Natomiast Adlinda, piękna, zresztą przyjrzyjcie się, jaśniejsza po środku, zaraz wyjaśnię dlaczego. Ledwo te pierścienie na zewnątrz widać, ale czym to jest Adlinda? No, w mitologii Inuitów to jest głęboko schowana w głębinach lodowych mórz i oceanów kraina, w której więzione są dusze zmarłych. Także no, słuchajcie, przechadzka po Kallisto dość ponura. Sięgamy w tym momencie do książeczki, która grzecznie leżała na mojej półce, czekając chyba na tę chwilę. Mianowicie Paul Spudis, Geology, no, geologia wielopierścieniowych basenów uderzeniowych. Piękna ilustracja na okładce zresztą, a w środku komiks. To po to, słuchajcie, to po to kupuję książki o geologii planetarnej dla komiksów. Minus jeden sekundy przed uderzeniem, a później kolejne etapy uderzenia. Tak wygląda ten, że tak powiem, ta historyjka obrazkowa, kiedy ją się zanimuje. Natomiast przyjrzyjmy się może kolejno tym etapom, bo to bardzo pouczające, co się właściwie dzieje. Tutaj mamy ciało kilkudziesięciokilometrowe uderzające w coś rozmiarów rzędu tysięcy kilometrów. T zero to jest moment uderzenia. I co się potem dzieje? Na początku duża część tego ciała zostaje odparowana, wyrzucona na zewnątrz bądź stopiona. Tak więc już po kilku sekundach, zwróćcie uwagę, T równa się pięć sekund, mamy do czynienia tak z jamą powstałą w tym miejscu, gdzie ze względu na uwolnienie się olbrzymich ilości energii ta materia została odparowana. Na zewnątrz kolorem tym czarnym to mamy materię stopioną, a na zewnątrz fala uderzeniowa. Zobaczmy, przeskoczymy do następnego, yy, następnej klatki. dziesięć minut minęło, fala uderzeniowa no już wędruje sobie przez to nasze ciało. Nawiasem mówiąc, fale uderzeniowe, fale sejsmiczne mają taką tendencję do skupiania się na antypodach. Yy, no w pewnym sensie takie, takie wielkie, yy, wielka kula masy działa trochę jak soczewka, można by powiedzieć. Te fale wędrują i skupiają się dokładnie na antypodach, co prowadzi do czegoś, co nazywa się w geologii planetarnej antipodal disruption, czyli zaburzenie antypodalne. Na wielu ciałach można zauważyć, że dokładnie po przeciwnej stronie względem dużego basenu uderzeniowego, dużego krateru, znajduje się taka jakby no, Czasami podniszczona, popękana, zaburzona powierzchnia. Więc kiedy Galileo trafił na Kallisto, to nakazano mu, żeby sprawdził, co znajduje się dokładnie po przeciwnej stronie względem Walhalli. Wykonano zdjęcie, to właśnie, które teraz widzicie, i co na nim? Nic. Ale czasami nic mówi więcej niż coś, bo co się okazuje? Okazuje się, że jeśli ciało jest wystarczająco miękkie, wystarczająco podatne w środku, to te fale sejsmiczne wędrujące stąd dotąd po drodze zostają rozproszone, w związku z czym taka oto niewinna informacja, że na tym zdjęciu nic nie było, mówi nam, że w środku jest miękko, być może nawet płynnie. Jest to jeden z argumentów na rzecz tego, że w środku może być płynna woda. Ot takie zdjęcie, na którym nie ma nic. Wracamy jednak do naszej historyjki obrazkowej. Materia stopiona zostaje wyrzucona, a następnie pod wpływem grawitacji zaczyna opadać na ciało uderzone. Przyjrzyjcie się tej, to się nazywa ejecta curtain, czyli zasłona. Przez powierzchnię ciała przejeżdża taka zasłona, taki strumień opadających ciał, także cała ta półkula będzie pokryta rumoszem. Natomiast co się dzieje tutaj? Część materii zostaje stopiona i, i te stopione fragmenty są kolorem czarnym. Kiedy przyglądamy się basenowi tego typu na Księżycu, to łatwo jest zauważyć, dlatego że stopiona i zastygła skała o składzie księżycowym to po prostu bazalt. W związku z czym wnętrza wielkich basenów uderzeniowych mają powierzchnie bazaltowe. W przypadku Kallisto będzie to świeży lód i to dlatego wnętrza tych wielkich basenów uderzeniowych są białawe. To jest po prostu świeższy lód. Cóż dalej? Zauważmy, że ta materia tutaj została odparowana i wyrzucona. Planetka czy też satelita został wgnieciony, a później, to są te strzałki, następuje takie odbicie, wypłaszczanie, można by powiedzieć relaksacja. I to prowadzi do kilku ciekawych zjawisk. Jednym, <clears throat> jednym z nich jest choćby powstawanie tych wyniesień. Nie do końca, znaczy jest kilka teorii na temat tego, w jakich warunkach powstają te poszczególne łańcuchy, natomiast wiadomo, że w centrum uwypuklenie powstaje wtedy, kiedy ta, <clears throat> przepraszam, lekka chrypa, łyk kawy, kiedy ta materia na samym środku wybrzusza się, jakby no, oddychając po początkowym wgnieceniu. Tego typu rzeczy można znaleźć na Kallisto w postaci kraterów z centralnymi wyniesieniami.
Central Dome. Tak czy inaczej ta materia pracuje i jest ściągana z zewnątrz do środka, żeby no, uzupełnić miejsce po tym, co zostało wyrzucone. I tak najprawdopodobniej powstają te zewnętrzne pierścienie, czyli skorupa lodowa jest ściągana do środka na takiej miękkiej, plastyczniejszej podstawie, na podłożu miękkim, plastyczniejszym i pęka. Teraz wracamy już w tym momencie do naszego globu. Myślę, że tutaj dosyć dobrze to widać. Wyobraźcie to sobie. Miejsce uderzone, to zostało zastąpione świeżym lodem, a to jest ta skorupa, która została potrzaskana i potem zaczęła uskokować, zaczęła pękać. Na zdjęciach tego typu uskok wygląda w ten sposób. To jest po prostu skarpa, czyli podróżnik stojący na brzegu jednego z tych pierścieni widziałby przed sobą po prostu kilkusetmetrowe obniżenie terenu. Sama zaś taka skarpa no, potrafi ciągnąć się na długości kilkudziesięciu kilometrów. No tak to w każdym razie wygląda na zdjęciach. Nie mamy zbyt wielu zdjęć wysokiej rozdzielczości, ale trzeba się trzymać tego, co mamy. Cóż jeszcze? No może przyjrzyjmy się z bliska. Przyjrzyjmy się z bliska samemu, samej strukturze, samej teksturze Kallisto. Na zdjęciach z bliska jest ona zaskakująco niejednorodna. Na tego typu zdjęciach choćby tu wygląda, no mi się to kojarzy hmm, z bułką tartą, jakby to było czymś posypane. Natomiast zdjęcia wykonane pod kątem, jeszcze oświetlone z boku, no jeszcze spektakularnie i nad tym zdjęciem na dłuższą chwilę się zatrzymamy. Cóż na nim widzimy? Wzgórza. Nazywane przez geologów planetarnych knobs, K N O B, knob, liczba pojedyncza po angielsku, wypustka, doorknob to jest gałka do drzwi, parę też innych wypustek nazywanych jest słowem knob. Tutaj stosownie byłoby chyba po prostu powiedzieć wzgórze. Cóż to takiego jest? Wspominałem przy okazji omawiania Ganimedesa, że materia takich ciał lodowych potrafi niszczeć z czasem, wietrzeć poprzez odparowywanie, czy właściwie sublimację lodu. Historia jest następująca. Taka powierzchnia jest zbudowana z mieszaniny lodu i innych składników, czasami organicznych, takich jak sadze, czasami kamyczków. Tak czy inaczej lód potrafi odparowywać, czy właściwie sublimować, czyli przechodzić do stanu gazowego, a to, co zostaje, no to taki właśnie proszek, taka, taka pozostałość. I to z czasem się zsuwa. W związku z czym, kiedy przyjrzymy się tego typu zdjęciu, to możemy wyobrazić sobie, że to były kiedyś wzgórza, może brzegi kraterów, być może centralne wzniesienia kraterów, ale z czasem to zostało właśnie w ten sposób zniszczone. I część osypała się w dół, to jest właśnie ten ten, no ta podstawa, ten, ten ciemniejszy podkład. Natomiast to, co pozostało, to są te wzgórza zerodowane. Na samym szczycie widzimy jaśniejsze miejsca. Jedni mówią, że to jest świeży lód, który został odsłonięty przez osuwiska, a inni, że jest to świeży, owszem, lód, ale szron, ale taki, który osadził się później z takiej cieniuteńkiej, cieniuteńkiej atmosfery Kallisto. Krótko mówiąc, wzgórza pokryte świeżym lodem. No ładne, ładne. Można sobie, można ruszyć wyobraźnią. Kilkudziesięcio, może kilkusetmetrowe wzgórza. No wyobraźcie sobie taki spacer po Kallisto. Nie jest aż tak nudno, jak mogłoby się wydawać. No i w zasadzie tyle. W zasadzie tyle. Czekamy oczywiście na kolejne zdjęcia. No już niedługo. Słuchajcie, już latem przyszłego roku misja JUICE, czyli Jupiter Icy Moons Explorer leci, leci, słuchajcie. Misja Europejskiej Agencji Kosmicznej na lodowe satelity Jowisza. Między innymi Kallisto. Zapiszcie sobie w kalendarzu, słuchajcie. Kwiecień dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku, przelot w pobliżu Kallisto. Będziemy mieli świeże zdjęcia. A tymczasem żegnam się, dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję też moim znakomitym fanom z Patronite. Jeżeli macie ochotę, to możecie dołączyć do tego zacnego grona. Yy, najświeższe newsy ode mnie zawsze na Patronite. No a poza tym dzięki wam będę mógł kupować sobie takie oto piękne książeczki na temat Jowisza i innych planet, czytać, co geolodzy planetarni mają do powiedzenia o dziewczętach podpierających ściany na sali tanecznej i robić dla was kolejne filmy. Czego sobie i wam. Dzięki, że byliście ze mną i do usłyszenia.